Tori. Tak, Abi? No wiesz, mogę ci coś pokazać, wiesz, ćwiczyłam swój rap. Chciałabym wiedzieć, co o nim sądzisz. No dobra. No to uwaga. Jestem tego bardzo ciekawa. Ja też. A ja nie za bardzo. I uwaga!
Ghoulia w pracowni robi swe próby znów. Gdy składniki zmieszała, rozległ się huk. Zanim się domyśliła, co poszło nie tak, już zombie shake istniał, tańczyła w takt. Nie da się opisać tych ruchów słowami. Są inne i dziwne, ciut skomplikowane. I skok, i krok w bok, parkiet cały aż drży. Żywioł nie odpuszczał, wyważyła drzwi. W holu tańczyła, ma do tego dryg. Dziwnego tańca tak jeszcze nie znał nikt. Wiedziała, że nic złego nie może się zdarzyć. Za to odkryła, że łatwo nim zarazić. Venus i Rochelle następne w kolejce, by szalonym tańcem wnet zostać dotknięte. To nie koniec, że nie, to dopiero początek. Nie powstrzyma tego nikt, żadna z naszych upiorek.
Gdzie ona jest?
W stołówce się bawili, trawę szerząc wciąż. Tańca, co wygląda jak zombie hip-hop. Więc ty także spróbuj, jeśli możesz też tańczyć. Wszyscy wpadli w trans, nim się skończył lunch. To krótki moment był, pewnie się domyślacie, ale cała szkoła była w tańca dyktacie. Stwierdzili, że tak długo jak będzie trwał ten stan, to będą tańczyć ich zombie tan. Ghoulia upadł ma lubi czas, aby znowu żyć w normie. Naprawić błąd chciała, choć proces to długi. Zamiast tego stworzyła wampirze boogie.
Haha, brawo, Abi!
Jej, brawa, Abi! Dziewczyny, co wy tu wyprawiacie? Abi rapowała. Mnie tu nie było. Dobra, ja idę, muszę posprzątać. Musi posprzątać? Brzmi podejrzanie. Kiyomi, idziesz ze mną? No pewnie. Co mam jeszcze posprzątać? Gdzie moja torebka? Pewnie zostawiłam w kuchni. Dobra, idę. O, no i co tutaj robimy? Musimy znaleźć coś podejrzanego. No dobra. <gasps> Tu jest pluszak. Ja go zabezpieczę. No chodź. Kiyomi, nie! Ja chcę tego pluszaka! A. Dawaj. Kiyomi? Tak? Zauważyłeś, że nie ma muzyki? Tak, bo ją wyłączyłam. Co wy tutaj robicie? No weź, Cloud, no. Poprawiamy pluszaka, bo spadł. No wiesz, no. Ja tutaj tylko przyszłam, bo ona mi kazała. Nieważne. Ważne, że jesteś tutaj, razem z Abi. Grzebiecie w moich rzeczach i rzeczach Raven. Tak nie można, zwłaszcza bez pytania. Wypadł mi stąd. No dobra. Abi, co ty tu jeszcze robisz? Mam tylko jedno do powiedzenia. Tak?
Red Bull doda ci skrzydeł.
Red Bull górą. <laughs> Abi. Dobra, już idę, idę. Nareszcie chwila spokoju. Co?
プリプリプリプリすごくでっかいキラプリプリプリプリプリヨーパーティーキラプリプリプリプリプリ長くてハッピーキラプリ。
Wow! Szpagat!
Kiyomi? Bo zaraz się dorwę. Dobrze, dobrze. Jak możesz używać takich brzydkich słów? A tak naprawdę to słowo spadaj nie jest przekleństwem. Matko, mam nadzieję, że w końcu będę miała spokój. A, urządlę cię. Nie. O matko, te dzieciaki. Coś sugerujesz? Nie, nie. No ja myślę. Buzi, buzi. Nie. Urządlę cię. Abi, chcesz się bawić z nami? Dobra, ale jestem hot dogiem. Zaraz cię zjem. Chyba ja ciebie. Aaaa. Mój kocyk jest nietykalny. Lality, do ataku! Aaaa. Żryj to. Torley! Co? Co mnie tu nie ma? Czekajcie, jeszcze ja. Uuu. Ja i moja pszczółka. A. Spektra, zabieraj mi te kłaczory z buzi. Dobry, dobry. O, hej, Raven. Hej, zajęłam kanapę. Miau, kusząca propozycja. Co tam u ciebie? A nic, w moim pokoju Claudine sobie, no, sprząta i odpoczywa. Aha. A u ciebie co ciekawego? No wiesz, to co zawsze. Dawaj tego hot doga! No właśnie. Ale on jest mój! Niebo moja! Dawaj go! O matko, te moje włosy. Matko, z tymi włosami to takie zamieszanie. Oj. Chyba się pójdę uczesać, bo troszeczkę się rozczochrałam. Mój hot doga! Tori, wiesz, gdzie jedziemy na ferie? Nie, a ty? Ja też właśnie nie wiem. A chciałabym je spędzić z wami. Ja też. O czym gadacie? O feriach. A, To nic ciekawego. Lality! Abi, podasz mi jajko? Wiesz, lepiej poproś kogoś innego. Racja. Kiyomi, podasz mi jajko? Mam nadzieję, że dobrze wybrałaś. Pewnie! Jajko! Uwaga, leci! O nie. Ała! Jakim cudem to jajko przeżyło? No nie wiem. A ja chciałam ją poprosić, żeby podała mi laptopa. Chyba lepiej, żebyś sama poszła. Dobra, mam go już. Hej, dziewczyny. Siemka. Hej. Co tam u ciebie? Nic ciekawego. Stęskniłam się za wami i nie wiem dlaczego, ale za Abi i resztą też. A ja nie. Klapnę sobie. W końcu ją dopadnę. Abi, co ty robisz? Nieważne.